Is this really happening?
Vlogmas dzień ósmy.
It's true. I'm just as surprised as you.
Zaczynamy vlogmas <laughs> masakrą. O M G, dwa słoiki zbiłam. <laughs> Cześć wszystkim, witam się z Wami w piątek. Zapraszam na vloga. Ja tutaj sobie ogarniam truskawki, kroję. Jak widzieliście wcześniej, wydarzyła się tragedia. Rozbiłam dwa słoiki, jeszcze na dodatek organik pasty. Ja nie wiem, dzisiaj sobie umyślałam, wezmę sobie organik. Nigdy organik nie kupuję, raczej niech jedzą zdrowo, a tutaj proszę, wylądowały na szosie dwa słoiki. Musiałam to oczywiście posprzątać, bo to pod domem. Znaczy nawet jak pod domem by nie było, no to też bym to szkło pozbierała, ale musiałam też wodą na koniec zlać ten sos i po prostu... Piątek, pechowy piątek chyba się zaczyna. No i jeszcze w Lidlu w ogóle. Byłam dzisiaj w Lidlu, a po to, bo w środę miałam zrobić zakupy spożywcze, mówiłam Wam, ale skoczyłam tylko do naszego deli po kilka produktów. Nie chciało mi się już do Lidla jeździć, już mam dosyć tego Lidla w ogóle. I podskoczyłam sobie dzisiaj i w ogóle zrobiłam te zakupy. Stoję już do kasy, tam sobie skanuję produkty przy self-checkout i z tyłu za mną słyszę głos mężczyzny. Myślę sobie, skądś go znam. W ogóle odwróciłam się tylko kątem oka. Jak zobaczyłam, kto to jest, to po prostu rzucałam tymi produktami, żeby jak najszybciej to zeskanować i wyjść, żeby po prostu nawet, nie wiem, żeby mnie nie zobaczył, żeby nawet kontaktu wzrokowego zero, bo to jest e, taki właśnie człowiek, którego już po prostu nie chcę nigdy w życiu spotkać. No i normalnie peszek miałam. Na pewno z was, z, każdy z Was pewnie ma jakąś taką osobę. Ja mam niestety takich osób kilka, no nie wiem, może ze trzy, których już bym nie chciała zobaczyć i póki co udawało mi się aż do dzisiaj. No ale okej. I wiecie, to dzisiaj będzie w ogóle fajny dzień. Jerzy dzisiaj nie wiem, o której z pracy wróci, na pewno będzie wcześniej. Będziemy z Emilką robić domek z piernika później. Najpierw pójdziemy do szkoły, bo jest e, sklepik w szkole otwarty, taki świąteczny. Tam będziemy się napić gorącego kakao, dzieci będą mieć robione takie anielskie włosy, profesjonalnie pisało nawet. Będą też e, zakupy można tam zrobić, dzieci będą kupować prezenty. Także dzisiaj ja tam idę z Emilią. No i dobra, i później to, nie wiem, będzie się działo chyba coś dzisiaj więcej, tak czuję. Jerry już w domu, ale poszedł po Emilkę. Kot mi tutaj miauczy, więc wzięłam ją na ręce. Zaczęłam robić pizzę z przepisu winiary, bardzo lubię. Jeżeli szukacie idealnego przepisu, to winiary właśnie ta na mleku wychodzi pyszna. Siostra mi kiedyś poleciła i od tamtej pory właśnie tylko taką robię. Ale też za każdym razem zapominam zamówić sobie i kupić tę blaszkę do pizzy. Chcesz iść, to idź. Więc zaraz sobie przysiądę i to zrobię. A tutaj mi już roszczyn rośnie.
Usiadłam sobie teraz, żeby zamówić ten e, blachę w końcu na, jak to się nazywa? Wiecie, na pizzę. I znalazłam taką tanią osiemnaście inczy za osiem dwadzieścia trzy. Jerzy bardzo lubi te lawendowe z Bath and Body Works e, kremy do rąk, jemu najbardziej one pomagają. I w końcu dla mnie top coat i base coat na, na co? No wiecie, na paznokcie w końcu będę robiła. U nas nie są popularne w ogóle hybrydowe, także żelowe. Zamawiamy. Tak wygląda pizza, iście nieprofesjonalna, ale następnym razem już będzie lepsza, bo będę miała tę blachę okrągłą. Teraz to tak nie wiem, co to wyszło, ale jest tutaj bekon, ananas. Dla mnie bez ananasa pizza nie istnieje. Papryka, co jeszcze tutaj mamy? Kukurydzę, cebulę i będę ją przykrywała teraz serem. Musiałam jeszcze iść do sklepu po Coca-Colę, bo po prostu ja pizzy nie zjem, jak nie mam czegoś gazowanego i jeszcze sos czosnkowy to już, to już Jerzy robi. No i tak, a dzisiaj wam w ogóle wrzuciłam rano na Instastory ciężarówkę z Coca-Colą. Nigdy mi się jej nie udaje w całości uchwycić, zawsze za szybko przyjeżdża, dzisiaj chociaż kawałek i tak sobie myślę, że zawsze mi się kojarzy z reklamami w Polsce, z tym właśnie okresem przedświątecznym, ale ktoś mi napisał, że w tym roku tych reklam nie ma chyba. Także, no, ale tak, Coca-Cola jest. Tak, przyszłam do domu, Jerzy się pyta, gdzie jest majonez, mówię, że w lodówce, on, że nie ma, nie ma i zobaczymy, <laughs> z jaką prędkością światła ja ci to wyciągnę, Jurek.
Nie mogłem znaleźć w tym.
Nie ma majonezu. A to co to jest?
To jest majonez.
No właśnie.
Jego tam nie było.
Był jak byk.
Nie było go tam.
<laughs> Rób ten sosik. Jerry się doczekał. <laughs> Gdzie brodą?
Mm-hmm.
Pyszna. Będziemy jeść, idziemy jeść. Dobra, możesz brać na stół. W końcu.
Weź ketchup.
Już jest wszystko.
O.
Kicia, idziesz z nami jeść, czy zostajesz tu? Kisia ma to gdzieś? Okej. To leż sobie grzecznie. Jerry żałuje, że tyle zjadł.
Nie, dobrze się jeszcze czuję.
Tak?
Ale zaraz ciasto będzie zaczęło rosnąć w żołądku.
Ale z tej porcji właśnie poszukajcie sobie przepis winiary, to ile osób się naje? No z trzy dorosłe na pewno, nie?
Z cztery.
Mhm. A tam jest tylko dwieście gram mąki, ale ja du- dużo warzyw daję po prostu...
Nie, dobrze, bardzo dobrze.
No, że ta pizza jest taka właśnie duża.
Bo jesz mniej, ale więcej, czyli jesz więcej i najesz się.
No, dobra, Jerry robi sobie kawkę i wybywa z domu, a my się z Emilką zostajemy.
Tak.
Będę ogarniała tutaj zlew, bo zawalony i, i nie wiem, pójdziemy dzisiaj na ten... Um, do szkoły na coś tam, ale to o ósmej prawie, że siódma coś chyba.
Okej. To sobie idźcie.
No, a ty załatwiej, przewieź zakupy.
Mhm.
Taką zawartość ze sklepu to ja mogłabym przywozić jak kici. Będziemy się zabierały teraz za domek z piernika, będziemy robiły gingerbreadhouse, tak? I później lecimy na ten holiday, holiday, holiday? Nie, Christmas fair. Do szkoły.
We already
Będzie Milka piła gorące kakao, robiła hair.
and make my hair into red, red, green, and golden.
Mhm. Tak, tylko najpierw Emilkę trzeba będzie umyć.
Really good at adding.
Yes, you are.
Wait.
Deser ciastek. Fajnie.
That's Mama's seat. Get out.
Wiadomo, że ten domek nasz nie wyszedł tak jak z pudełka na pudełku, wygląda ślicznie, ale uważam, że nasz wyszedł jeszcze ładniejszy, nie Emilka?
Mm-hmm. Like on the back of mine.
No. Mhm. Ciężko jest otworzyć w ogóle, żeby tak ładnie wyglądało. Ja zawsze za grubo obetnę ten ice, ten, mm, jak to mówić, lukier. Poza tym wiecie, z dzieckiem to robimy. Nawet zresztą sama jakbym dorosła to robiła, to i tak by mi taki ładny nie wyszedł.
I would do it all by myself.
Mhm. A tutaj Emilka sama zrobiła cały przód, wymyśliła, że u dołu takie i w ogóle no ładnie. Brawo, mama. Oho, kota trzeba wypuścić z łazienki. Miau! Woła o pomoc. Co? Już gotowa? Miau? Run. Co? Zamknęła mama w łazience. Cześć wszystkim. Ale ono ładnie pachnie.
Meow! Meow, meow, meow.
Czemu kot tak ładnie pachnie? Psikała się czymś?
No.
No. O, kici, ty, ty, ty. Okej. Okay. Run. No i co? Co robimy dalej? Kończymy już chyba to i będę sprzątała. Idziemy już do... Gdzie? Na event. Jej, hura, hura.
Even Christmas!
<laughs> Christmas event.
And guys, I can find my last earring. Look, hello, my
Zobaczymy, bo... O, zobaczcie, nasza poczta, tak samochodziki wyglądają śmiesznie. <laughs> Jak mi się to kojarzy zawsze z tej bajki. Jak ona się nazywała? Listonosz, listonosz Sam?
Mom, do you see the Santa over there on that house?
Nie, to był strażak Sam.
Because I can't see a little.
A zobacz, jak tutaj ładnie jest.
I know, I was pointing to it.
Mhm.
I was pointing to that.
Dobra.
I know.
I'm gonna have. Uh, what one can I get? This?
Sprężynkę Emilia ma taką jak kiedyś, pamiętacie, bawiliśmy się, jak byliśmy dziećmi.
No.
Dla taty. Super dad sticker. <laughs> Oczywiście miały być, no i niestety, ale slime.
And zero. And my hair done.
And your hair down. Pokaż mi twoje włosy. So pretty. Wow.
And my hair.
And your hair.
Shiny hair.
<laughs> Emilia się teraz nauczyła mówić, jak coś się stanie, to oh, cricket. <laughs> That's funny.
Mm-hmm. Or bit or oh oh biscuits or
Oh. <laughs> Chodź. Śmieszna jesteś. Oh, biscuits. Już robią testy. Nice, ale będzie to ładnie wyglądało, jak będą wszystkie zaświecone. Tutaj jeszcze też jest więcej. I tak. To jest ewidentnie moje drugie dziecko. A tu pierwsze moje przyszło z czekoladą. No Jurek, nie wolno.
that's not me.
Oddaj.
O!
Czekoladę nie wolno. Bo kolacji jeszcze Emilia nie jadła.
No Emilia, ja myślałem, że ja dałem.
Tak, nie, Emilce nie wolno, kicia. Nie ma. <laughs> Krasnoludki.
Like krasnoloki.
Tki. Brawo, Emilia już jest gotowa do spania. Jeszcze książeczkę. Jeżeli macie takie małe dzieci, to polecam Wam naprawdę te krasnoludki. To jest naprawdę Emilii ulubiona książka i może ją w kółko oglądać, a pokażę Wam tylko tak na szybko, że tak.
No, you missed some pages. You missed some.
Wiem, ale właśnie naprawdę jest super. Zaparzyłam sobie herbatkę już wieczorem. Emilka śpi i dolewam sobie dziką różę i wiecie co, ja się zastanawiam za każdym razem, jak kupię coś o zapachu róży, dlaczego ja sobie to robię, naprawdę. Ja nie lubię tego zapachu i tak. I ostatnio miałam, wykończyłam, w końcu wyrzuciłam, miałam krem do twarzy, właśnie też o zapachu róży. Mam jedną mgiełkę do twarzy, też o zapachu róży. Tutaj też dzika róża. I one wszystko to pachnie jak różańce po prostu, no ale Robię sobie herbatkę i idziemy z Jurkiem oglądać e, po polsku, znalazłam tłumaczenie, Dziewczyna mojego przyjaciela? Tak, dziewczyn, dziewczyna mojego kumpla, czy jakoś tak. Jeżeli nie znacie tej komedii, to sobie obejrzyjcie ją koniecznie, chyba z dwa tysiące ósmego roku. Ona jest, naprawdę jest super film, my uwielbiamy. To jest e, z takich amerykańskich komedii, to jest jedna z najlepszych. Już w ogóle takich fajnych, dobrych filmów teraz nie ma, ale, ale właśnie ten bardzo lubimy. I tak, e, fajnie było dzisiaj w tej szkole. Eventy zaliczyłyśmy, Jerzy zrobił później zakupy, Emilia w domu jak wróciła później się ekscytowała i śpiewała mi cały czas Pledge of Allegiance, czyli przysięga wierności Ameryce. To jest to, co dzieci w szkole każdego ranka e, tak zaczynają swój dzień w klasie, że stają, e, kładą rękę na sercu i właśnie przysięgę wierności Ameryce tą mówią. I teraz dwudziestego drugiego grudnia będą mieć przedstawienie w szkole i Emilia została wybrana do powiedzenia tego przed szkołą właśnie i teraz chodzi podekscytowana i ćwiczy i najbardziej ją to właśnie ekscytuje, że będzie mówiła do mikrofonu. Więc nie mogę się doczekać, będę chyba pierwsza w kolejce do tej szkoły stała, żeby jak najlepsze miejsce zająć. Jestem dumna, ale też boję się, jak ona sobie poradzi, bo tutaj w domu jest taka odważna i dzielnie to mówi, ale jak wyjdzie jej po prostu przed, nie wiem ile tam, może kilkaset osób, czy tam ile będzie, no to myślę, że ją to, mam nadzieję, że jej to nie zestresuje, bo tak jak ja pamiętam przedstawienie szkolne jakiekolwiek, nie, nie, koszmar, nigdy nie lubiłam tak publicznie występować, a teraz się na YouTubie pokazuję przed nie wiadomo iloma osobami. Ale tutaj to co innego, bo nikt mnie nie widzi. Znaczy widzicie, ale ja was nie widzę, więc w sumie na luzie. No i tak, nawet spoko. Jutro sobota, jutro fajny luzik. O Boże, już trzy minuty prawie. Dobra, jutro sobota, jutro mamy cały dzień luzik. Wszystko dzisiaj mamy porobione, łącznie z praniem. Więc jutro może wybierzemy się na Brooklyn, na jedną dzielnicę taką bardzo świąteczną i zabierzemy Was ze sobą. I skoro to powiedziałam, to musimy to zrobić, Jerzy musi się zgodzić, także <laughs> dziękuję Wam za oglądanie, dziękuję, że jesteście i że piszecie też do mnie na Instagramie, jest mi bardzo miło i w następnym filmie, czyli w Vlogmasie, widzimy się jutro. I jeszcze elfa musimy ogarnąć, w ogóle to jeszcze Wam powiem tak na koniec z tym elfem, jakie przeboje są czasami. Niedawno mi się zdarzyło, że nie wyjęliśmy, nie przyłożyliśmy tego elfa, zapomnieliśmy o nim i tak poszliśmy spać jeden raz, drugi raz poszliśmy spać i po prostu rano wstaje Emilia, zawsze biegnie, że szukać tego elfa.
I jak ja zobaczyłam to, że ten elf jest w tym samym miejscu i ona zaraz koło tego stała i dzieliły ją po prostu milisekundy od tego, żeby zobaczyć, że on nigdzie się nie ruszył, to wiecie, w waszej głowie od razu jest takie po prostu czycing, co ułożyć, co wypowiedzieć, co wytłumaczyć dziecku, dlaczego on się nie ruszył, dlaczego nie poleciał do Mikołaja na noc. <laughs> Po prostu to jest naprawdę ciężkie. Ale e, i też z tym elfem jest tak fajnie, bo u nas nie można go dotykać. W, e, Polsce wiem, że też te elfy już są, ale dziewczyny niektóre tam wprowadzają swoje zasady, że e, pozwalają dzieciom je dotykać, ale oryginalnie to właśnie dziecko nie może go dotknąć, bo wtedy ten elf traci swoją magiczną moc i już nie może wrócić do świętego Mikołaja. I Emilia się naprawdę tego trzyma, chociaż już zauważyłam to, że e, zaczyna się przyglądać jej, temu elfikowi właśnie tak podejrzliwie, że e, jak do nas przyszła pierwszym razem teraz w tym roku, to tak się jej przyglądała też i pytała się, dlaczego ona ma twarz jak lalka. Więc zastanawia mnie, ile jeszcze ona w tego elfa będzie wierzyła. No. Dobra, a teraz już się z Wami naprawdę żegnam i widzimy się jutro. Trzymajcie się, pa!
I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is